Bajeczne czytanki.
Wyścig marzeń. W malowniczej wiosce wyścigówek, otoczonej bujnymi zielonymi wzgórzami i śpiewającymi strumieniami, mieszkały trzy małe wyścigówki: Błysk, Strzała i Turbo. Od najmłodszych lat uwielbiały bawić się w pogonie, przemierzając kręte ścieżki i tworząc własne małe wyścigi. Błysk, zawsze pełen energii, potrafił wymyślać najbardziej ekscytujące przygody. Strzała była najszybsza, zwinna jak wiatr, a Turbo miał niezwykłą moc, dzięki której mógł przesuwać nawet największe kamienie, tworząc nowe przeszkody na ich torze. Wioska wyścigówek, malutkie miasteczko ożywione przez barwne, błyszczące pojazdy, tętniło życiem dzięki marzeniom młodych wyścigówek. Błysk, Strzała i Turbo, śniąc o wielkich osiągnięciach, ścigały się każdego dnia na lokalnym torze, wyobrażając sobie, że jest to wielki wyścig, o którym tyle słyszały od starszych wyścigówek. Ich ambicje rosły z każdym okrążeniem, a ich marzenia stały się coraz bardziej kolorowe. Pewnego dnia, podczas rutynowego treningu na torze, do wioski zawitał nieoczekiwany gość. Zygzak, stary, mądry wyścigowy trener. Zauważył potencjał młodych przyjaciół i zdecydował się ich poprowadzić. Musimy skupić się na technice i strategii, powiedział Zygzak. Pod jego okiem Błysk, Strzała i Turbo zaczęli ćwiczyć zręczność, szybkość reakcji i umiejętność przewidywania ruchów przeciwników. Zygzak zorganizował lokalny turniej, aby wyścigówki mogły przetestować swoje umiejętności w prawdziwym wyścigu. Błysk, Strzała i Turbo stanęli na starcie obok innych młodych talentów z różnych zakątków wioski. Wzajemna rywalizacja i duch sportowej walki rozpaliły ich serca. Każdy z nich pokazał, czego nauczył się pod okiem Zygzaka, a Turbo w ostatniej chwili wykazał niesamowitą determinację, wyprzedzając rywali na finiszowej prostej. Po sukcesie w lokalnym turnieju nasze wyścigówki poczuły, że są gotowe na większe wyzwania. Pan Opona, który obserwował ich postępy, zaprosił je do udziału w regionalnych eliminacjach wielkiego wyścigu. Wyścigówki, pełne optymizmu, intensywnie trenowały, pokonując trudności i doskonaląc swoje umiejętności. Każde z nich miało swoje unikalne zadanie. Błysk skupiał się na poprawie przyspieszenia, Strzała na technice jazdy w zakrętach, a Turbo na wytrzymałości. Dzień eliminacji nadszedł. Na torze stanęli najlepsi z najlepszych, a nasze trzy wyścigówki czuły zdrowy dreszczyk emocji.
Eliminacje były trudne, z wieloma zaskakującymi zwrotami akcji. Strzała borykała się z silnym wiatrem, który próbował ją zwieść z toru, ale dzięki umiejętnościom nabytym pod okiem Zygzaka zdołała utrzymać kontrolę. Turbo, mimo problemów z przegrzewaniem się, nie ustępował, a Błysk dzięki swojej szybkości i zwinności zaimponował wszystkim swoją zdolnością do manewrowania w najtrudniejszych momentach. Po udanych eliminacjach Błysk, Strzała i Turbo zostali oficjalnie zakwalifikowani do udziału w wielkim wyścigu. Przed nimi stanęło największe wyzwanie – ostatnie przygotowania. Wszystkie wyścigówki zgromadzone w wiosce wspierały ich, przekazując cenne wskazówki i dzieląc się doświadczeniami. Atmosfera wioski była pełna oczekiwania i ducha współzawodnictwa, ale przede wszystkim wzajemnego wsparcia. Nadszedł dzień wielkiego wyścigu. Na stadionie zgromadziły się tłumy, a atmosfera była elektryzująca. Błysk, Strzała i Turbo, teraz już doświadczeni zawodnicy, stanęli na starcie, gotowi pokazać światu, czego nauczyli się przez te wszystkie lata. Wyścig był pełen napięcia, dramatycznych zakrętów i niespodziewanych zmian pozycji. Nasze wyścigówki wspierały się nawzajem, przypominając sobie o wszystkich przeszkodach, które razem pokonali. Przez wzajemne wsparcie i doskonałą koordynację udało im się wygrać nie tylko wyścig, ale także serca widzów. Na podium, przy dźwiękach fanfar i aplauzie tłumu, Błysk, Strzała i Turbo uświadomili sobie, że ich prawdziwa wygrana to nie tylko medale, ale także przyjaźń i współpraca, która pozwoliła im przekroczyć własne ograniczenia. Uczyńmy nasze marzenia rzeczywistością, wspólnie jako drużyna, powiedziała Strzała, podczas gdy reszta przytakiwała. Ich przykład stał się inspiracją dla wszystkich młodych mieszkańców wioski, ucząc ich, że prawdziwa siła tkwi w jedności i wspólnym dążeniu do celu. Bajka Wyścig Marzeń pokazuje, że marzenia mogą się spełniać, jeśli tylko jesteśmy gotowi pracować razem jako drużyna. Przyjaźń, współpraca i wzajemne wsparcie są kluczem do osiągnięcia nawet najbardziej odległych celów. Każdy sukces jest możliwy, kiedy mamy przy sobie przyjaciół, którzy w nas wierzą i którzy są gotowi pomagać nam na każdym kroku naszej podróży.
Bajeczne czytanki. Zasubskrybuj nasz kanał, by usłyszeć więcej.